Cześć! Luty już za nami, więc kontynuując moją nową tradycję postanowiłam nagrać film z moimi ulubieńcami, odkryciami ostatniego miesiąca. I na blogu jest post dokładnie na ten sam temat. Ten post może trochę uzupełniać ten film, więc jeśli kogoś interesuje, coś czuje, że ma za mało informacji tutaj podanych, to na blogu może znaleźć ich więcej. Nie gwarantuję, ale może tak być. Zacznijmy może od czegoś do czytania i pierwszą rzeczą, którą chciałabym pokazać, jest coś, co wszyscy znają. Jestem o tym przekonana, a jednak muszę to pokazać, dlatego że ta seria <laughs> zdominowała mój luty. Właśnie, tak, to jest Jeżycjada. Jestem teraz na Kwiecie Kalafiora, ale czytałam też poprzednie części. Generalnie moje założenie było takie, ja mówiłam o tym w jednym, w jednym z vlogmasów, że ja chcę sobie skompletować całą Jeżycjadę na własność do mojej biblioteczki i miałam też takie założenie, że chciałam czytać jedną książkę z tej serii miesięcznie, tak żeby się nią delektować. Natomiast no niestety nie wyszło, w lutym trochę chorowałam, miałam więcej czasu, więc przeczytałam trzy. Pierwszą to był Małomówny i rodzina, to jest część zerowa, ona jest taka bardzo e, trochę infantylna, bardziej dla dzieci, ale też fajnie było ją przeczytać. Szóstą klepkę czytałam w styczniu, a teraz w lutym Kłamczuchę i właśnie Kwiat Kalafiora. I mm, na blogu spotkałam się z takimi komentarzami, że niektórzy nie chcą już teraz w dorosłym życiu czytać Jeżycjady, dlatego że mają jakąś tam swoją wizję Borejków i teraz jak ją czytają, czytają tę serię, to jakby upada im ta wizja i już inaczej postrzegają tę, tę, tę rodzinę. I tak się zastanawiałam, o co chodzi. Dlatego, że ja, no co prawda Borejkowie dopiero w tej części się pojawiają, ale ja no nic do nich nie mam, no. Cała ta seria pokazuje jakby, jak wyglądało życie w dawnych czasach i to, że um, Borejkowie byli tacy niezaradni, że to w ogóle zupełnie inne wartości, tak jakby, um, wydaje mi się, że prezentowali takie, reprezentowali takie wartości, które w dzisiejszych czasach są trochę niemodne, ale to już abstrahując od tego, no bo wiadomo, to były zupełnie inne czasy, to były lata siedemdziesiąte jeszcze. Ale tam też pojawiały się na przykład klapsy w stosunku do dzieci, które były niegrzeczne. Może to niektórym przeszkadza, ale właśnie ja mam do tego takie podejście, że ta seria, te książki pokazują, jak było w tamtych czasach. I tak to wyglądało, czy tego chcemy, czy nie, takie były czasy i to jest taki fajny powrót do przeszłości, przypomnienie sobie, jak to było. Może lata siedemdziesiąte to jeszcze no, nie było mnie na świecie, ale jednak już lata osiemdziesiąte i dziewięćdziesiąte, które tam później widać w kolejnych seriach, to są jakby nie było naprawdę moje czasy, moje dzieciństwo, więc wiele tych rzeczy jest mi znajomych. Kolejna książka jest zupełnie inna. Jest to książka do przeżycia, kreatywna książka dla dorosłych. Mogliście już ją gdzieś widzieć, ponieważ wydawnictwo rozsyłało ją po blogerach, więc pojawiała się w różnych miejscach. I super, dlatego że jest to książka naprawdę bardzo, bardzo warta uwagi. Jest ona przepełniona różnymi zadaniami, które pomogą Wam zagłębić się w siebie, że tak powiem, i które nauczą Was uważnego życia. Są to zadania, pytania, ćwiczenia, Będziecie musieli trochę pogrzebać w swoich wspomnieniach, będziecie musieli zastanowić się nad przyszłością, będziecie musieli się zastanowić, czego tak naprawdę chcecie, jacy tak naprawdę jesteście, jakimi ludźmi się otaczacie. Książka będzie Was zachęcała do tego, żeby na przykład przeprowadzić z kimś wywiad, żeby poznać jakiś kraj lepiej, żeby zastanowić się nad wiadomościami, które Was otaczają na, ka- na każdym kroku, które słyszycie codziennie, czy w internecie widzicie, czy słyszycie w telewizji, żeby zastanowić się nad tym, które są tak naprawdę ważne. Książka będzie Was namawiała do tego, żeby iść na jakąś wystawę, żeby iść na spacer, żeby to był taki świadomy spacer, na którym wąchacie, macacie różne rzeczy, obserwujecie zwierzęta, ptaki i naprawdę jest tego bardzo dużo i strasznie trudno jest to wszystko opisać. Mnie się to spodobało, ponieważ może nie wszystkie te zadania są dla mnie, może nie wszystkie wypełnię, natomiast jest wiele takich, które naprawdę dają mi do myślenia, zmuszają mnie do tego, żebym przypomniała sobie, jak wyglądał na przykład mój pokój w dzieciństwie, jak wyglądało moje otoczenie i naprawdę to są takie rzeczy, o których my na co dzień nie myślimy i jakby jesteśmy bardzo mocno teraz tak, żyjemy w tym świecie wirtualnym, bardzo dużo korzystamy ze smartfonów, tele, telefonu, tabletu, komputera, oczywiście internetu, natomiast ta książka będzie Was namawiała do tego, żebyście odstawili te wszystkie takie bodźce zewnętrzne, bodźce elektroniczne i zastanowili się nad rzeczami, o których nie myślicie na co dzień. Więc jestem przekonana, że każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. I mam dla Was do rozdania trzy takie książki, trzy tutaj i trzy na blogu, czyli w sumie sześć. Jeśli chodzi o zadanie konkursowe, to wybrałam tutaj jedno z zadań z tej książki i pytanie brzmi: jeżeli mielibyście stracić jeden zmysł, to którego z nich brakowałoby Wam najbardziej i dlaczego? Jestem bardzo ciekawa Waszych odpowiedzi, zostawiajcie je w komentarzach pod filmem albo w komentarzach u mnie na blogu i tutaj i tam wybiorę trzy najciekawsze odpowiedzi. Chyba że tych odpowiedzi będzie bardzo, bardzo dużo i będę miała problem z wybraniem trzech, wtedy być może je wylosuję. Wtedy losowanie przeprowadzę na Snapchacie. Snapchat, lifemanagerka, więc jeśli ktoś ma ochotę, to Was tam również zapraszam. Tak więc tę książkę polecam i mam nadzieję, że osoby, które jej wygrają albo kupią, które ją wygrają albo kupią, również będą z niej zadowolone. Zostawiamy książki, przechodzimy do jedzenia i do picia, z tym, że jedzenia w tym miesiącu nie będzie. Przez chorobę praktycznie nie miałam apetytu przez większą część miesiąca, więc jakoś nic nowego nie odkryłam. Natomiast e, jeśli chodzi o picie, to od stycznia e, piję miętę zieloną. To nie jest to samo, co mięta pieprzowa, która jest wszędzie dostępna. Mięta zielona ma takie właściwości, że oprócz tego, że ma dobry wpływ na układ pokarmowy, o czym wszyscy wiemy, że mięta tak działa, to ma także wpływ na nasz układ hormonalny, co jest istotne dla osób, które mają z tym układem problemy. Chodzi przede wszystkim o, o hormony męskie, w przypadku, w moim przypadku testosteron. Ja nie mam ogólnie zbyt wysokiego poziomu testosteronu. Yy, miałam robione badania i nigdy mi ten poziom nie wyszedł za wysoki. Natomiast mój endokrynolog powiedział, że moje problemy z cerą mogą się brać stąd, że po prostu moja cera pobiera, moja skóra pobiera tak jakby więcej tego hormonu, pobiera go za dużo.
Nie wiem, e, trudno mi jest to zweryfikować. Tak jak mówię, jest to opinia mojego endokrynologa. A mięta zielona ma udowodnione takie działanie antyandrogenne, czyli bardzo przydaje się również osobom, picie tej mięty, bardzo przydaje się również osobom, które mają problemy z nadmiernym owłosieniem. Nawet trafiłam na takie forum internetowe, gdzie kobiety z, walczące z hirsutyzmem wymieniają się swoimi doświadczeniami i tam kilka osób pisało, że naprawdę picie mięty zielonej im pomogło. Z tym, że tę miętę trzeba pić dosyć, w dosyć sporych ilościach, to znaczy dwa razy dziennie, co dla mnie jest nie do zniesienia, ponieważ bardzo szybko by mi się znudziła i ja ogólnie często zapominam ją wypić, więc zdarzają mi się dni, że nie piję jej wcale. Ale też faktycznie czasami piję takie dwie szklanki dziennie. Nie mogę powiedzieć, czy to działa, czy mi to pomaga na cerę, bo po pierwsze stosuję też wiele innych rzeczy, a po drugie, tak jak mówię, nie piję jej tak często. Natomiast jestem przekonana, że mi to nie zaszkodzi, ponieważ mięta ogólnie ma pozytywne właściwości, a jeśli dodatkowo może tam wspomóc trochę tę gospodarkę hormonalną, no to dlaczego nie? A do, dodatkowo jest smaczna. E, ogólnie chciałam się przestawić tak mocniej na herbatki ziołowe, dlatego kupiłam sobie też pierwszą swoją w życiu herbatkę Pukka. Jest ich bardzo dużo teraz na blogach, bardzo wiele osób się nimi zachwyca, ale ja jestem daleka od zachwytu. Kupiłam wersję Detox Lemon i Herbal Collection, e, dlatego że tutaj w tym Herbal Collection jest pięć różnych smaków i stwierdziłam, że sobie je przetestuję. Z tym, że nie zwróciłam uwagi na to, że w każdym z tych smaków jest korzeń lukrecji. W każdym poza jednym. Jedna jest tutaj z trzech odmian mięty, taka herbatka miętowa i właściwie to jest jedyna, którą mogę polecić z tych tutaj wszystkich. Dlatego, że ja ogólnie lubię lukrecję, zawsze mi się tak wydawało. Babcia ze Szwecji mi przywoziła takie cukierki z lukrecją i bardzo mi one smakowały. Natomiast w tych herbatkach jest ona bardzo, bardzo dominująca. I to już mi nie do końca odpowiada, bo jednak chciałabym poczuć też te inne smaki, a ta lukrecja mi bardzo je tak jakby przytłumiła. Dlatego niekoniecznie polecam tę herbatkę. Jeżeli nie przepadacie za korzeniem lukrecji, a macie ochotę na taką herbatkę z Pukki, to gorąco zachęcam do tego, aby się dobrze zapoznać ze składem, bo można się nieźle nadziać. Czy ja powiedziałam wcześniej, że nie będzie nic do jedzenia? Jeśli tak, to skłamałam, bo przypomniało mi się, że jeszcze coś chciałam Wam pokazać i są to jabłuszka, chrupiące plasterki, które można kupić w Lidlu. Za czterdzieści gramów płacimy dwa pięćdziesiąt. To jest naprawdę mało w porównaniu z takimi różnymi markowymi, że tak powiem, produktami tego typu, albo nawet w Biedronce są jabłuszka, gdzie jest dwadzieścia siedem i pół grama i kosztują trzy złote, więc te się bardziej opłacają. Te są bez cynamonu, ale jeśli chcecie, możecie sobie posypać je cynamonem, ale i tak są naprawdę bardzo, bardzo smaczne. Więc jest to coś, co można sobie gdzieś tam podgryzać, czy przy komputerze, czy podczas oglądania filmu, czy w trakcie pracy i fajnie takie jabłuszka w domu posiadać. Ja ostatnio napisałam na blogu cały post na temat tego, co moim zdaniem Warto kupić w Lidlu. Jeśli macie ochotę, to link będziecie mieli na dole w opisie. Kolejną rzeczą będzie szampon i chociaż ja za bardzo nie chcę się wypowiadać na temat kosmetyków, ponieważ się na nich nie znam, nie znam się na składach kosmetyków, ale staram się kupować właśnie bardziej takie naturalne kosmetyki. Ale właśnie z szamponami zawsze miałam problem, ponieważ moje włosy nie lubiły tych wszystkich naturalnych, ziołowych szamponów czy innych tam szamponów dla dzieci, które nie miały silikonów, parabenów i tak dalej. Więc kiedy zobaczyłam ten szampon w pudełku, naturalnie z pudełka, no to nie byłam zbyt zadowolona, bo stwierdziłam, o nie, zaraz znowu mi zrobi siano na głowie i ja tego nie chcę. Ale no co miałam zrobić? Przetestowałam raz, drugi, trzeci i siana na głowie nie było. Byłam bardzo pozytywnie zaskoczona. To jest szampon regenerujący do włosów, marokańska księżna i on jest na bazie organicznego ekstraktu oliwki i oleju arganowego. I tutaj chyba też są jakieś kwiat pomarańczy czy coś takiego. W każdym razie ma całkiem przyzwoity skład. Tutaj producent deklaruje, że jest w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach wykonany z naturalnych, naturalnych, organicznych składników. Ładnie pachnie, nie kosztuje dużo, bo mm, około dwunastu złotych w sklepie Kalina. I ja kupię ten szampon ponownie i nawet zastanawiam się, czy nie kupić jeszcze jakiegoś innego tej marki, bo jeżeli ten mi służy, to być może inne też będą mi służyć, a ja nie, nie lubię używać cały czas tego samego szamponu, lubię czasami sobie zmieniać, nawet stosować je na zmianę, bo moim włosom tak, tak jest lepiej. Więc jeśli macie podobny problem jak ja, czyli że naturalne szampony bez silikonów robią Wam siano na głowie, to ten szampon może Wam pomóc. Jest nadzieja dla takich jak my. <laughs> Przedostatnią rzeczą jest kurs internetowy Zdrowy Kręgosłup, który ja dostałam po znajomości od blogowych koleżanek, tak to nazwijmy, i miałam go okazję przetestować w styczniu, w lutym, a teraz on rusza, rusza jego sprzedaż, dlatego chciałabym Wam go polecić, ponieważ ten kurs jest naprawdę bardzo wartościowy. Znajdziecie tam dwadzieścia pięć lekcji, które są zarówno w P D F-ie, tam są ciekawe artykuły na temat oddychania, prawidłowego oddychania, na temat różnych mięśni. To są takie rzeczy, na które raczej nie zwracamy uwagi, a jednak są one dla naszego ciała bardzo istotne. Oprócz tego są tam także właśnie filmiki. Bardzo krótkie, kilkuminutowe filmiki, możecie sobie przerabiać jeden film dziennie, dowiecie się z nich, jak siadać, jak podnosić ciężary oczywiście, jakie ćwiczenia wykonywać podczas pracy na komputerze, jak w ogóle korzystać z komputera, tabletu i innych tego typu przedmiotów, żeby nie było to szkodliwe dla naszego kręgosłupa. Więcej na temat tego kursu napisałam na blogu, więc jeśli ktoś jest zainteresowany tym tematem, to zapraszam tam, bo tutaj nie chcę się jakoś strasznie rozgadywać. Jedyne, co mogę powiedzieć, to że polecam ten kurs osobom, które rzeczywiście chcą coś zrobić dla swojego kręgosłupa i będą ćwiczyć i będą się stosować do tego, co tam dziewczyny em, polecają. Natomiast e, dziewczyny, czyli fizjoterapeutka, przede wszystkim fizjoterapeutka, ponieważ to nas chyba najbardziej interesuje, to jest osoba, która jest najbardziej zorientowana w temacie kręgosłupa i ogólnie zdrowia naszej postawy i ciała. Natomiast nie polecam tego kursu osobom, które nie, którym się nie będzie chciało, które już wiedzą teraz, że nie będzie im się chciało tego wszystkiego robić, bo od samego patrzenia na to nic się nie zmieni, te ćwiczenia trzeba wykonywać, te zasady trzeba wdrożyć w życie. Ja część wdrożyłam, przyznaję, że nie wszystkie, ponieważ ja chodzę też na jogę dla kręgosłupa, więc jeśli chodzi o ćwiczenia, to ja preferuję po prostu zrobić sobie jakąś sekwencję jogi. Ale bardzo mi się przydały te ćwiczenia takie, które można wykonywać podczas pracy na komputerze. Oprócz tego dowiedziałam się, że bardzo fajnym ćwiczeniem dla kręgosłupa jest raczkowanie albo tarzanie się po dywanie. Dlatego teraz, kiedy bawię się z psem, to staram się właśnie robić to w taki sposób, żeby przy okazji trochę tam sobie ćwiczyć ten kręgosłup. Tak więc naprawdę bardzo fajne. Na końcu kursu dostaje się bardzo fajny bonus w postaci takich um, nagrań z narracją do relaksacji. Ja uwielbiam relaksacje takie z narracją, więc jest to świetna sprawa. Ostatnią rzeczą, o której chciałam powiedzieć, jest coś dla domu. E, I śmiać mi się chce, bo ja ogólnie nie jestem perfekcyjną panią domu i strasznie zapuściłam swój piekarnik. I teraz, kiedy wpadłam w wir porządków wiosennych i wyrzucam różne rzeczy i właśnie chcę odgruzować niektóre rzeczy, które tego odgruzowania wymagają, postanowiłam zabrać się za mój piekarnik. Najpierw trafiłam na taki filmik właśnie z instrukcją, jak wyczyścić taki mocno zabrudzony piekarnik, ale jakoś nie mogłam się do tego zabrać. Potem trafiłam na post na blogu Ani Niebałaganki, w którym instruowała, jak usunąć brud z czajnika, ale nie z wnętrza, tylko z zewnętrznej jakby strony. I dokładnie tam ta sama metoda dotyczyła czyszczenia tego piekarnika, więc kiedy już wzięłam się za ten czajnik, kiedy zobaczyłam, że to działa, to moim kolejnym planem było właśnie zabranie się za piekarnik. Wzięłam tę cholerną blachę, która była prawie cała czarna, naprawdę wyglądało to tragicznie. Zastosowałam tę metodę, a ta metoda to użycie zwykłego mleczka do czyszczenia. Ja używam takiego frosza lawendowego, bo tak jak wiecie albo nie wiecie, staram się ograniczać środki chemiczne w swoim otoczeniu, więc używam środków czystości naturalnych. I do tego bierzemy folię aluminiową i z tej folii robimy taką jakby myjkę, polewamy sobie tym, tym mleczkiem i czyścimy. I możecie zobaczyć teraz, jak wygląda moja, moja blacha po czyszczeniu. Nie jest w stu procentach wyczyszczona, ale wierzcie mi, że ona była prawie cała czarna i że tego nie dało się zmyć niczym, absolutnie niczym. I to czyszczenie zajęło trochę czasu, naprawdę. E, Tu jestem uczciwa, że to zajęło pewnie ze dwie godziny i lepiej byłoby kupić nową blachę, <laughs> ale jakoś nie pomyślałam o tym, dopiero później stwierdziłam, że chyba jednak lepiej byłoby kupić nową blachę, ale też wielka satysfakcja z tego jest. Więc naprawdę bardzo Wam polecam tę metodę. I to by było wszystko w tym miesiącu. Wiem, że uzbierało się tego trochę i że się trochę rozgadałam, ale są to rzeczy, które naprawdę chciałabym Wam polecić albo o których chciałabym opowiedzieć coś więcej, dlatego tak wyszło. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i mam nadzieję, że spodoba Wam się konkurs i że weźmiecie w nim udział. Przypominam też o zniżce na kurs Zdrowy Kręgosłup, gdyby ktoś miał ochotę z niej skorzystać. I do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!